Cześć, dzisiaj będzie haul zakupowy z czekajcie, z wczoraj i dzisiaj. Wczoraj byłam na rynku, a dzisiaj w Pepco. I na rynku kupiłam sobie bardziej rzeczy na rozpoczęcie roku, a dzisiaj takie rzeczy bardziej na, na dwór, na wyjścia różne i tego typu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Dawajcie łapki w górę i subskrypcję. Dobrze, rzeczy jest no nie za dużo, nie za mało, w sam raz. Także tylko proszę dawajcie łapki w górę, bo ja naprawdę się staram, jak nagrywam te filmy, żeby było no dobrze, bla bla bla, tam. Dobra, zaczynamy, żeby nie było pół godziny lub godzinę. Dobra, zaczynamy. Pierwsza rzecz to są takie buty z Pepco. Kupiłam dzisiaj. Takie szare ze sznurówkami tu. Miałam takie podobne, tylko się już zniszczyły trochę. One kosztowały dziesięć złotych. O, czekajcie. dziesięć złotych, tylko dziesięć złotych kosztowały i w Pepco je kupiłam. Takie białe sznurówki. Pokażę wam, co kupiłam w galerii. W galerii takie rajstopy cieliste. One nie pamiętam ile kosztowały. A może jest cena? Nie, nie ma. Taki staniczek yy, biały, koronkowy.
Taki, taki koronkowy, o taki biały. On kosztował też nie wiem ile. No i bluzkę białą, y, która ma metkę, więc powiem wam chyba ile kosztowała. No, ona jest taka zapinana tu na perełkę, ma taką łezkę na plecach. Taką łezkę ma zapinana na perełkę taką, a z przodu jest bardzo ładna. Tak wygląda. Ma taką falbankę. Tu ma złoty element, czy zawieszkę. Rękawy też ma falbanki. Takie, no praktycznie bez rękawów jest. Takie falbanki, ten bardzo ładna jest. Taka biała, taka bardzo biała. Kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także to, to jest z galerii wczoraj kupione. I jeszcze jedna rzecz z galerii będzie. To takie skarpetki, takie cieniutkie, mówię wam, to jest fajny materiał. Kosztowały sześć złotych. Taki wzór wakacyjny jeszcze, takie okulary, ananasy, kiwi, no różne lody, cytryny, o, takie cieniutkie, jak rajstopy, ale to są takie, o, nie wiem, prześwituje, czy nie? Nie, ja nie. A może trochę prześwituje, ale to takie są skarpetki, że prześwitują, kosztowały sześć złotych. A teraz wam pokażę, co w Pepco kupiłam.
Pepco, w Pepco jeszcze, a no tak, jeszcze dwie rzeczy kupiłam. Dzisiaj oprócz tych butów. Pierwsza rzecz, dwie takie same rzeczy, tylko w innych kolorach. Takie futerko. Oczywiście to jest sztuczne futerko. Takie futerko różowe, długi rękaw na, na teraz, na jesień albo ten. Tu na kapturze ma takie uszka, misia. W środku nie jest ocieplana. Kosztowała pięćdziesiąt złotych. Mam jeszcze ją w kolorze czarnym. Taką samą. Też, też ma na kapturze uszka. Też kosztowała pięćdziesiąt złotych. Także to by były już wszystkie zakupy. Ym, pokażę Wam teraz y, moje rzeczy do szkoły. Ym, no tak pokrótce. Y, zrobiłam już filmik Back to School pierwszy, ale teraz zrobię, no to będą połączone dwa filmiki. Zrobię Wam kolejny, bo dokupiłam plecak. No. Także ten, ten filmik będzie trwał godzinę, jak ten. A długopisy Wam pokazałam, chyba zakreślacze też, albo nie. Zakreślacze Wam chyba nie pokazałam. Piórnika też nie, zeszyty Wam pokazałam, ale teraz zrobię taki Dobrze. Pierwsze będą zakreślacze. Kupiłam sobie zakreślacze w Biedronce. Nie dzisiaj oczywiście, ale kupiłam te w Biedronce, jak byłam z tatą w tamtym tygodniu. E, chyba w tamtym. Takie zakreślacze e, pastelowe kolory. Żółty, e, taki brzoskwiniowy, różowy. Wygląda jak neonowy, ale to jest e, bardziej taki pastelowy. I zielony, zielony, miętowy, jaki to pistacjowy chyba bardziej. To jest firma Kajet. Kajet firma. Ja nie mam praktycznie nic z tej firmy, ale ta firma chyba będzie dobra, tak mi się wydaje. No. Kosztowały, nie pamiętam ile kosztowały, ale mm, może chyba tanio, coś mi się tak wydaje. Długopisów wam nie pokażę i ołówków, bo to było w tamtym filmiku. Jeżeli chcecie, to jest na moim kanale już. A nie przedłużając, przejdziemy do kolejnej rzeczy, którą jest taki długopis. On ma tu um, zbudowany taki psikacz. Tu można perfumy wlać normalnie i psikać sobie. Nie na lekcji nudzi wam się psikacie perfumami, czy można wodę i pryskać się. A tak to z drugiej strony macie długopis normalny. Można normalnie pisać i ten. Tylko musicie mieć większy piórnik, bo wam się nie zmieści. Hm. Oczywiście.
Teraz przejdziemy do zeszytu. Wiem, wam pokazywałam. To teraz, to teraz tak wam tylko pokażę pokrótce. O, kolorowe, pachnące są też i takie bardziej te yummy, ale pachnie. Yummy, ale pachnie. Tak, to jest z tej serii Yummy, ale pachnie. A ten, ten też chyba z tej serii, ale nie wiem, ale też pachnie. Tego wam nie pokazywałam z zeszytu chyba. A to to pokazywałam i te dwa też. Ten jest mój ulubiony. No, tak, ale ja nie mam ulubionego. A ostatnia rzecz to będzie to e, naklejki na zeszyty. Dwie odkleiłam, bo przykleiłam na zeszyty już. E, takie naklejki marmurkowe, jak widać. O, bardzo mi się spodobały. E, nie pamiętam, ile kosztowały. Tu jest trzydzieści sztuk e, z firmy B e, coś Proud czy coś? Nie, teraz wam nie powiem, bo ten. Także to tyle w tym filmiku. Pamiętajcie, żeby dawać łapki w górę, subskrypcje i komentujcie na dole. Pa!